Cześć, to znowu ja, Piotrek, znowu w tej samej koszulce. I dzisiaj również możemy porozmawiać o jakichś nowych zmianach, które zostały zapowiedziane dzisiaj, ale zanim przejdziemy właśnie do detali, to chciałem się tylko odnieść do powszechnego sentymentu w komentarzach pod moim ostatnim filmem, który mnie zdziwił, ale w sumie to dobra, porozmawiajmy o tym. W poprzednim filmie powiedziałem, że GGG wkracza na dobre tory z Path of Exile 2, bo zmiany, które ogłaszają i sposób komunikacji mi odpowiadał. I bardzo dużo osób to wzburzyło. To jest trochę to, o czym rozmawiałem z Fero tutaj w wywiadzie, który możecie sobie zobaczyć, z top 1 gracz HC, że niektórzy ludzie są trochę zbyt żądni krwi, podczas gdy nie wszystko, co wypowiadasz, jest skrajnie negatywne, to już zaczynają cię posądzać o bardzo dziwne rzeczy. Chciałbym zwrócić uwagę, że jeśli ktokolwiek faktycznie wysłuchał któregokolwiek z moich ostatnich, nie wiem, 10 materiałów, to powinno być jasne, że jest masa rzeczy, których skrytykowałem. Niektóre rzeczy wręcz można by powiedzieć, że mam obsesję, bo chyba nie było ani jednego filmu, żebym nie wtrącił 2 minut narzekania i płakania <laughs> o stan defensyw w grze. Ja naprawdę jestem sfrustrowany niektórymi elementami gry, tak jak wydaje mi się większość z nas. Natomiast wychodzę z założenia, że gonienie za skrajną emocją za każdym razem jest bezużyteczne, kontrproduktywne i po prostu nudne. Dlatego w momencie, w którym jakaś rzecz mi się nie podoba, mówię: hej, chciałbym to zmienić, może w taki sposób, to mi się nie podoba, potem patrzę, co mi się z kolei podoba, który ruch jest w dobrą stronę, co mi odpowiada i mówię, to jest dobre. Hej, może rzeczywistość zawiera trochę więcej niuansu niż najgorsze na świecie i najlepsze na świecie, to byśmy mieli trochę wyższy poziom dyskusji. To jest dużo dziwnych komentarzy na YouTubie, wiadomo, zawsze będzie, ale z takich bardziej subtelnych, Engay napisał paręnaście godzin temu: Maciejczak, ściągnij te różowe okulary. Z czystym sercem wiesz, że Grinding Gear Games to nie ta sama firma co kilka lat wstecz. Jak dla mnie przynajmniej nie bardzo. Zaczyna się pierniczenie w stylu Blizzarda. My wiemy, co jest dla was najlepsze. Odbijanie od ściany do ściany. I tutaj chciałbym powiedzieć, jasne, Grinding Gear Games nie jest do końca tą samą firmą, ale akurat to, o czym konkretnie gość mówi, to się nic nie zmieniło. Mam wrażenie, że bardzo dużo weteranów patrzy wręcz przez różowe okulary. Dam wam przykład. Wszyscy nagle udają, że zawsze uwielbiali decyzję Chrisa Wilsona, że Chris Wilson jak coś powiedział, to wszyscy się słuchali. Chciałbym wszystkim przypomnieć, jak bardzo community wyzywało, nienawidziło, wyszydzało w pewnych etapach historii Grinding Gear Games i Path of Exile Chrisa Wilsona. Nie bez powodu on odszedł. Odszedł dlatego, bo, to znaczy nie wiemy dlaczego, ale Jonathan powiedział: well, Chris thought it's a very stressful job, więc prawdopodobnie to przez community prawdopodobnie Chris odszedł, bo był taki moment, gdzie dosłownie cokolwiek Chris nie napisał, to był dosłownie wyszydzany.
Zobacz jego jakiekolwiek posty, zobacz historię jego komunikacji. I a jeśli chodzi o komunikację w stylu my wiemy lepiej, bardzo dużo jej zawsze było od Chrisa. Nawet, nie wiem, zobacz sobie Trade Manifesto z 2017 swoją drogą. I czy mi to przeszkadzało? No, nie zawsze się zgadzałem ze wszystkim, ale stwierdziłem, no dobra, gość ma wizję, lecimy z nią. Mówię to jako fan Chrisa Wilsona, fan Krzysztofa Wilczyńskiego i chciałbym, żeby wrócił. Jasne, że tak. Po prostu przestańmy udawać, że kiedyś było tylko różowo, a teraz jest tylko, nie wiem, przeciwieństwo różowego. Skala barw w internecie powiedziała mi, że zielone, więc teraz co, patrzyłem przez zielone okulary. Czy świat na pewno jest taki czarno-biały, jak internetowy dyskurs chciałby, żebyś sądził, że albo wszystko jest beznadziejnie, albo wszystko jest wspaniale? No nie. Ja uważam, że Path of Exile 2 ma bardzo dużo problemów, jest obecnie zdecydowanie gorszą grą niż Path of Exile 1, ale jednocześnie w tej samej chwili mam również zdanie, że Path of Exile 2 ma ogromny potencjał i już teraz gra mi się w niego dobrze, nawet pomimo problemów. Wygląda na to, że będzie mi się grać jeszcze lepiej, patrząc na zapowiedziane zmiany. I traktuję Path of Exile 2 po prostu jak coś, co jest w ciągłej obróbce, że nie jest jeszcze gotowym produktem. Gram sobie trochę w taką betę i że poe2 może będzie lepsze od poe1, na przykład za 2 lata, za 3, za 4. W międzyczasie będę krytykował decyzje, które mi się nie podobają i chwalił te, które mi się podobają, bo z mojej perspektywy to właśnie jest obiektywizm. Teraz, <laughs> gdy mamy ten przydługi wstęp za sobą, który prawdopodobnie doprowadzi do pewnej dyskusji w komentarzu, spoko, możemy przejść do faktycznych zmian. Wow, zobaczmy. Grinding Gear Games w ostatnich dniach, na przykład wczoraj, podzieliło się listą rzeczy, nad którą pracują, rzeczy, które mają wejść już jutro, czyli w piątek do gry. I dzisiaj rozszerzyli tę listę, jeśli w ogóle nie zapoznany jesteś z poprzednimi zmianami, które zostały zapowiedziane, możesz zobaczyć poprzedni film chociażby. A dzisiaj dodali jeszcze sporo kolejnych rzeczy, które zostaną uwzględnione w jutrzejszym patchu. Duża część tych rzeczy to kwestie obgadane swoją drogą na wywiadzie właśnie z Izarana, z Jonathanem i Markiem i to jest w sumie kolejny przykład, dlaczego uważam, że dużo kwestii wtedy zaprezentowanych było udanych i idą za tym efekty. Bo ważną dużą kwestią, która została poruszona w trakcie wywiadu, było tempo potworów, że potwory są po prostu za szybkie, niektóre. I tutaj chciałem zwrócić uwagę, potwory są podyktowane aktami, ale potwory z aktów również są częścią endgame'u. Więc jeśli, nie wiem, jakiś tam Werewolf Prowler, czyli te jakby wilkołaki z pierwszego aktu zostają spowolnione w jakiś sposób, to zostaną one spowolnione zarówno w wersji kampaniowej, jak i w wersji endgame'owej. Tak czy inaczej przyjrzeli się wszystkim potworom i po pierwsze wielu kultystów, Farudyńczyków z drugiego aktu i innych humanoidów zostało zmienionych ze względu na to, że czasami potrafili tak jakby sami przerwać sobie animację atakowania, gdy gracz odchodził, żeby gonić go dalej.
I sprawiało to, że zwłaszcza gdy byli naspidowani jakimś efektem, na przykład haste, to mogli nigdy nie dawać wytchnienia graczowi, który no nie mógł ich po prostu przedepesować. W ogóle sprawili również, że haste aura, aura przyspieszająca, nie może się już pojawić na potworach, które tak czy inaczej są bardzo szybkie same w sobie. Tak jak mówiłem, jest to pogrupowane aktami, a z aktu pierwszego wilkołaki i wilki, które są bardzo szybkie, teraz będą działać tak, że po zaatakowaniu przez chwilę będą chodzić zamiast biegać, a będą dobiegać do ciebie dopiero jeśli odejdziesz jakiś tam większy dystans. I powiedzieli, że ten rodzaj zachowania został w ogóle zaaplikowany do wielu innych szybkich potworów, czyli nie tylko do tych wilków. Niektóre potwory, takie jak Hungering Stalkers, generalnie zostały lekko znerfione, bo uznali, że są zbyt przytłaczające dla graczy. Jeśli nie jesteś pewien, co to za potwory, to są takie jakby bardzo, bardzo szybkie gule z okolic cmentarza w Path of Exile 2. Oprócz tego zmienili ilość poszczególnych mobów na niektórych zonach, na przykład Bloom Serpentów czy Venomous Crabów, czyli strzelających oponentów w pierwszych zonach, gdy gracz jeszcze nie ma do końca narzędzi radzenia sobie z wrogami na dystans czasami. Krwawe żygi na podłodze po pokonaniu krwawych kretynów pod koniec pierwszego aktu również zostały skrócone. Dobra zmiana, bo czasami faktycznie pamiętam, w pierwszym akcie był taki moment frustracji, że o Jezu, muszę poczekać, aż to zejdzie z podłogi, i upewnili się, że Ogham Manor został zrebalansowany. W drugim akcie tak naprawdę najważniejszą zmianą jest faktycznie to, że te zachowania humanoidów zostały pozmieniane. To wielu graczy ucieszy, bo mówię, to są zmiany, które również w endgame'ie nas będą dotyczyć. Mianowicie, że przesuwające nas stwory, takie jak Dire Tusk Boar i Antlion Chargers, które tak jakby pchały się w nas i nas popychały, przepychały, po prostu zepchną nam króciutko w bok, a nie będą z nami lecieć na przygodę kilometrową. <laughs> Oprócz tego rebalans Lost City i Jazak Bogu. Przypominam, dużo tych zonów również dostanie w bardzo niedługiej przyszłości zmiany, które już opisali, to znaczy rebalans wielu zonów tak, żeby były przyjemniejsze do przechodzenia, żeby były bardziej czytelne, żeby były czasami mniejsze, żeby uciąć jakieś martwe końce, które sprawiały, że gracz krążył w tej z powrotem, więc razem to wszystko powinno zmierzać ku temu, żeby gracz był w stanie po prostu szybciej przechodzić kampanię na kolejnych postaciach. Powiedzieli przede wszystkim, że planują więcej zmian, ale pozostałe zmiany, które chcieliby wprowadzić, wymagają na przykład stworzenia nowych animacji, co zajmie trochę dłużej. Oprócz tego wypowiedzieli się na temat Viper Natuacji. Jeśli chodzi o mnie, to Viper powinna być według mnie ostatnim bossem trzeciego aktu, bo jest zdecydowanie najtrudniejszym bossem w kampanii. Swoją drogą bardzo lubię Viperkę. Zobaczmy, jakie zmiany do niej wprowadzają. Okej, to nawet ma sens, to znaczy sposób, w jaki ją nerfią, Zmniejszenie ilości i wielkości deszczu chaosu, co ma sens pod takim kątem, że choć gracz jest w stanie przygotować się na pozostałe jej ataki, na przykład poprzez stakowanie armora, stakowanie evasion czy stakowanie lightning resa, to faktycznie ilość chaos resistu dostępna w pierwszych aktach jest tak niska, że w zasadzie nie jesteś się na to w stanie przygotować gearowo. To jest faktycznie chyba najbardziej elegancki sposób, w jaki można by ją trochę znerfić. Mówią, że Chimera z trzeciego aktu była też denerwująca do walczenia z. I tu się zgadzam i zostały wprowadzone poprawki do tego bossa. Na przykład nie odzyskuje Energy Shielda, gdy jest w powietrzu. To spoko. Rzadziej się przemieszcza. Dobre zmiany. Wow, kolejna rzecz, która została zaproponowana w wywiadzie, obgadana i teraz ją mamy. Zobaczmy, jak to będzie działać teraz. Gdy twój pierwszy minion zginie, ustawia timer na 7,5 sekundy, tak jak wcześniej, ale każdy kolejny minion, który ginie, powiększa trochę ten timer, ale o ciągle pomniejszającą się ilość, w sensie, że każdy kolejny dodaje trochę mniej czasu. To powinno znacznie zredukować sytuację, w której większość twoich minionów ginie, a revive timer ciągle resetuje się do 7,5 sekund. Okej, to jest bardzo dobra zmiana, jakby był summonerem, byłbym mega zadowolony. O, będzie można z naszego Tame Beast czy Bind Specter Gemu pozbyć się bestii na przykład, disenchantując ją. To nadal nie jest jakieś wymarzone rozwiązanie, ale przynajmniej teraz, jeśli będziemy mieć, nie wiem, gem z quality czy cokolwiek, będziemy mogli go odzyskać. Oswojone bestie mają zmniejszony model, to znaczy dostosowany do modelu gracza, tak żeby mogły się przeciskać przez jakieś wąskie szpary. No dobrze. O, i są jeszcze balansowe rzeczy, które powinny ucieszyć, zwłaszcza ta druga. Zobaczcie, Glory, czyli zasób wykorzystywany przez Hammer of Gods i Spear of Solaris, nie jest już konsumowane, jeśli coś przerwie nasze używanie skilla. Myślę, że wojownicy się bardzo ucieszą na to akurat. Spear of Solaris jest mniej używane, więc aż tak bardzo nie interesuje. Oprócz tego naprawili bug z Blood Boils od rytualistki i poprawili Rally Support. Odnieśli się również do zaproponowanych craftingowych zmian z wczoraj, na przykład do kasterskich run i faktycznie teraz wandy oraz staffy będą również mogły być modyfikowane runami. Dali nowy typ modyfikatorów zdobywany przez właśnie Desert, Glacial Storm i tak dalej na tych broniach magicznych. Dodano również, a to aż jestem w szoku, że aż tyle, aż 12 Artificer Orbów do zdobycia w trakcie kampanii w konkretnych, jakby deterministycznych miejscach. 12 to jest bardzo dużo. Jeśli ktoś faktycznie narzekał na brak Artificer Orbów w kampanii, to mówiąc szczerze, 12 to jest mega dużo. Na pewno nigdy tyle nie użyłem w trakcie kampanii, ale to dobrze z drugiej strony, bo trochę może to posłużyć pozbyciu się nowemu graczowi lęku przed używaniem orba. Jeśli miałeś tylko, nie wiem, jeden albo dwa takie orby w trakcie kampanii, to nowy gracz sobie mógł pomyśleć, O Jezu Boże, to może odłożę na później. A jak masz więcej, to jesteś bardziej skłonny coś kliknąć. Tak mi się przynajmniej wydaje. Co tu dalej? Patch powinien zostać wrzucony na serwery chyba o pierwszej rano około dla nas, 10 AM NZT, czyli to byłby 11 o pierwszej rano, jak dobrze rozumiem. I mówią, że te wszystkie zmiany to nie są jeszcze wszystkie rzeczy, które chcą wprowadzić ASAP, a tuż po weekendzie będą chcieli dorzucić jeszcze te zmiany. Uwaga. Zmiany charmów. Generalnie mówią, że nie są zadowoleni z miejsca, gdzie są obecnie charmy, że mają z nim parę problemów, że są nieadekwatne do stanu gry i jak na razie chcieliby je po prostu trochę wzmocnić. Oho, to jest bardzo dobra zmiana, że charm slot, ilość charm slotów na pasku jest zależna od implicitu, zależnego od item levela przedmiotu, czyli po prostu jak masz wysokolevelowy belt, to powinieneś mieć na nim 3 charm sloty. Super. I że unikatowe belty zawsze mają możliwość posiadania 3 charm slotów. Super. Napisali tak, na teraz unikatowe belty z modami mają maksymalną ilość charmów 3. W przyszłości będą chcieli pozbyć się tego kapa, czyli w przyszłości, co spodziewamy się cap charm stackerów z 10 charmami, zobaczymy. Oprócz tego wprowadzili trochę fixów do charmów i wprowadzili nowe modyfikatory do charmów, takie silniejsze i bardziej rewarding. To na pewno dobra decyzja, bo niektóre modyfikatory na tych charmach były totalnie do dupy. Na przykład, o, gdy charm się uaktywni, zregeneruj 8 many. Co to w ogóle było? <laughs> Również od razu po weekendzie chcą wprowadzić Stash Tab Affinities, czyli ulepszenia do staszy, żeby można było włączyć Affinity na przedmioty takie jak runy, na fragmenty, na rzeczy z Breacha, z ekspedycji i z rytuału. To fajnie. I zakładki do Atlasu, czyli właśnie, że okej, tu jest cytadela, zaznaczę ją sobie na później, żeby później kliknąć w tam moje zakładki i żeby mnie przeniosło tam, gdzie chcę iść na Atlasie. Na pewno jest to spore usprawnienie do endgame'u, zwłaszcza w połączeniu z tym, co mają wprowadzić, jak rozumiem, w piątek, czyli że wszystkie rare moby na endgame'owej mapce od razu ci się podświetlą. No i spoko to wygląda. Naprawdę wydaje mi się, że ich reakcja po tym, jak walnęli trochę nietrafionych <laughs> zmian w 0.2, nadal mam im za złe zmiany Flame Blasta, to się dobrze rehabilitują i są na dobrym torze. Mam nadzieję, że z niego nie zbaczą, a póki robią dobre zmiany, to ich chwalę. Dobra, dziękuję wam ślicznie za uwagę, dajcie znać w komentarzu, co uważacie, trzymajcie się, zapraszam na Discorda, link w opisie filmu, na Twitcha, twitch.tv/PiotrMaciejczak i pamiętajcie, że są jeszcze skiny u mnie do zdobycia na Twitchu, jeszcze przez lekko ponad tydzień. Spoko.